Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku o cmentarzach protestanckich na Olęderskim Szlaku Turystycznym. Jest to już część piąta, biorąc pod uwagę wszystkie filmy z zeszłego roku. Jesteśmy teraz w gminie Iłów i na terenie tej gminy wiem o trzech cmentarzach, które zaraz postaram się Wam pokazać. Także ruszamy w drogę. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, niestety chyba spotkało mnie pierwsze niepowodzenie na tej wyprawie. Pierwszy cmentarz znajduje się we wsi Arciechów. Niestety jest on położony na terenie prywatnej posesji, więc nie bardzo jest jak wejść na ten cmentarz. Nie do końca jestem pewien, gdzie on się znajduje. Ci, którzy śledzą ten kanał, wiedzą, że mam zasadę, że jeśli do jakiegoś cmentarza prowadzi droga prywatna lub sam ten cmentarz znajduje się na prywatnym terenie, to bez zgody właściciela nie podejmuję się jego eksploracji, no więc niestety ten muszę odpuścić, ale wydaje mi się, że jest to już ostatni, że jest to ostatni taki, do reszty raczej powinno dać się dostać. Mogę wam tylko powiedzieć, że według karty cmentarza, którą udało mi się znaleźć, najstarszy nagrobek pochodzi z roku tysiąc dziewięćset pierwszego i cmentarz był użytkowany do roku czterdziestego piątego, czyli standardowo raczej, ale nie jestem też do końca pewien, czy w ogóle po tym cmentarzu coś się jeszcze zachowało. W opisie pod nazwą Arciechów znajdziecie linki. Jest też plik, który zawiera cały opis Olęderskiego Szlaku Turystycznego razem ze zdjęciami. Tam są zdjęcia tego cmentarza, informacje o nim. Może jeśli kogoś uda się tu zastać, to cmentarz wciąż jest i można go odwiedzać. No ja niestety się tego nie podejmuję. Ruszamy dalej. Przed nami kolejny cmentarz, tym razem już na pewno dostępny, położony we wsi Łady. Teraz widzicie lokalizację tego cmentarza. I tutaj, co ciekawe, zachowała się oryginalna jeszcze brama cmentarna. Wygląda ona w ten sposób. Na jednym z filarów widzimy znicz, po prawej stronie furtka, tutaj będzie brama, była brama i tutaj pewnie druga furtka.
Wejdziemy na teren cmentarza. Strasznie są tutaj duże pajęczyny na wejściu. Na wszystkich praktycznie wysokościach. Powinno tutaj być dość sporo nagrobków. Zaraz spróbujemy jakiś poszukać. Zastanawia mnie obecność tej drogi tutaj. Dlaczego jest ona aż taka charakterystyczna i aż tak wyjeżdżona. No niemniej dochodzimy do pierwszych nagrobków. Widzimy je tutaj po lewej i po prawej stronie. Tutaj taka rama z fragmentem pomnika. Obok kolejne pozostałości. Tu kolejny pomnik. Tu dalsze podstawy. Pokażę Wam najpierw prawą część, potem przejdziemy do lewej. Pająków jest tutaj naprawdę zatrzęsienie. Co chwilę zbieram jakąś pajęczynę. Widzimy też mnóstwo konwali, może jeszcze z czasów użytkowania cmentarza. Tutaj pęknięty taki mały nagrobek, możliwe, że dziecka. Tu możemy zobaczyć, jakie piękne zdobienia zachowały się na tym nagrobku. Piękna płaskorzeźba. Wszystko oczywiście pokryte olbrzymią ilością pajęczyn. Tutaj jeszcze jakaś sentencja niemiecka. Jest to chyba, jest to dosyć ciekawy cmentarzyk, chociaż jak widzicie, jest tutaj cała masa śmieci. Tu kolejne małe obramowanie, być może grób dziecka. A tam już pięknie zachowana tablica. Tu w ogóle jest jakiś duży grób, pewnie rodzinny. Widzicie, jest takie bardzo duże, kwadratowe chyba obramowanie. I bardzo dużo elementów się tu zachowało. I tablica ledwo, bo ledwo, ale chyba czytelna. Ale nie dam głowy, czy uda mi się to rozczytać. Jeszcze tutaj też znajdziemy podstawę obok takiego naprawdę olbrzymiego mrowiska. Mrówek na ziemi jest całkiem sporo. Tam rozkopana dziura. Pewnie jakieś hieny cmentarne się do tego kiedyś dobrały. Tu lewą stronę alejki pokażę za chwilę. Zobaczymy, czy dalej jeszcze coś znajdziemy. Tu proszę bardzo. Jaka mała pamiątka. Tu kolejne porozbijane części. Tutaj biorąc pod uwagę, jak wyglądają gałęzie, to wydaje się, że ten teren był oczyszczany. Ale to samo można było zobaczyć na cmentarzu w Januszewie. Być może parę lat temu była podejmowana jakaś akcja uporządkowania tych cmentarzy.
No tak, tu jeszcze taki mały wierzchołek od czegoś. Może od ogrodzenia, kto wie. Skoro brama była kamienna, to może płot także. Tu pewnie wraz z końcem drzew cmentarz się kończy. Tu kolejna olbrzymia ilość konwali. Przechodzimy dalej. Teraz po lewej stronie od wejścia, czyli wracając znowu po prawej. Kolejne pozostałości. Być może tutaj, gdzie ta droga kiedyś rozciągała się alejka główna na tym cmentarzu, bo idealnie wpasowuje się ona w bramę, która, którą pokazywałem na początku. Tutaj bardzo duże nagrobki. Jak to mniej więcej wygląda. Bardzo ciekawy nagrobek. Musiał być dosyć wysoki. W środku pusty, ułamany. Na tamtej części widzimy napisy. Rok dwudziesty dziewiąty. To jest pewnie czubek od tego nagrobka. Spróbujemy zobaczyć, czy na tym są jeszcze jakieś napisy. I owszem, są. Tu możecie zobaczyć kolejne. Niestety leży to do góry nogami. Tu są pewnie kolejne, ale ciężko z racji na położenie tam zajrzeć. Z tyłu chyba napisów już nie ma. Tutaj taka, taki nagrobek jakby rzeźbiony na cegłę, bo raczej z cegły nie jest zbudowany. Tutaj górna część, tutaj górna część pewnie tej przewróconej płyty, która stała na tym dużym, naprawdę potężnym nagrobku. I ostatnie chyba duże skupisko to to miejsce. Tutaj widzimy dwa nagrobki, jeden całkowicie zarośnięty, wyrastają z niego nawet drzewa, pokryty liśćmi. Drugi za to stylizowany na taki pergamin. Tu na dole leży znicz. I nagrobek jest ciągle czytelny. To na pewno Wam przetłumaczę. Mamy tutaj dwie miejscowości, Łady i Piotrkówek, który jeszcze na tym szlaku przed nami. Rok śmierci tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty. Podobno jest to najstarszy nagrobek na całym tym cmentarzu. Więc to, co się zachowało, nie jest bardzo stare, chociaż sam cmentarz ma pochodzić z połowy dziewiętnastego wieku. Oczywiście użytkowany do roku czterdziestego piątego. Kolejne nagrobki tutaj. I chyba nic już więcej się tu nie zachowało. Widoczność jest bardzo dobra w tym lesie.
I tak na szybko żadnych więcej nagrobków nie widzę, także chyba udajemy się dalej. W dwóch słowach, gdybym miał określić ten cmentarz, są to śmieci, bo są ich tutaj bardzo duże ilości, głównie butelek, ale i nie tylko. A drugim słowem byłyby pająki, bo naprawdę jestem cały oblepiony pajęczynami. Nawet tutaj widzicie takie szare przy ziemi. To wszystko są gniazda pająków. Trzeba przyznać, że gdyby przyjechać tutaj zimą, to przynajmniej jeden z tych dwóch problemów byłby wyeliminowany. Ruszamy dalej do Iłowa, siedziby gminy. Jesteśmy w Iłowie. Przed nami cmentarz katolicki, ale to nie on jest obiektem naszych dzisiejszych zainteresowań, ale obiekt, który znajduje się teraz po mojej lewej. Przejdziemy tu koło tych pojemników i znajdziemy się na terenie dawnego cmentarza ewangelickiego. Tutaj widzimy cmentarz katolicki, a tymczasem od razu pierwsza płyta nagrobna. Widzimy, jest to lastryko. Tak wygląda trochę niepasująco do całej tej scenerii, moim zdaniem. Widzimy mnóstwo konwali, porasta ten teren. I tutaj na takim wzniesieniu powinny znajdować się już ciekawsze nagrobki. Taki też mamy tutaj. Tutaj są chyba lata trzydzieste dwudziestego wieku. Ale teren jest dosyć łatwo dostępny. Ma on być regularnie czyszczony z roślinności, więc jako tako da się tutaj chodzić. Parę słów o Iłowie jako miejscu dosyć ważnym dla osadnictwa holenderskiego nad Wisłą. Kolejne nagrobki, ale raczej słabo czytelne i zamszone. Tutaj także są też znicze, jak widzimy.
Olendrzy, gdy sprowadzali się na te tereny, mieli swoją parafię aż w Węgrowie. To jest dzisiejsze województwo mazowieckie. Macie teraz w karcie link do filmu o cmentarzu i kościele, który był parafią dla tutejszych mennonitów. Było to bardzo daleko i właśnie Iłów to miejsce, w którym w tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku powstała parafia, do której oni należeli. Mieli tutaj już znacznie bliżej i z tego też roku ma być ten cmentarz, który został ulokowany w sąsiedztwie, tak jak już pokazywałem, cmentarza katolickiego. Użytkowany był oczywiście do drugiej wojny światowej. Potem, jak widzicie, zniszczał dosyć mocno. I też nagrobków tutaj jest dosyć mało moim zdaniem. Tu parę jeszcze widzę niżej. Wejdziemy przez te krzaczory. Co ciekawe, według różnych źródeł nagrobków tutaj ma być aż około pięćdziesięciu. Nie wiem, w którym miejscu, bo nie jestem w stanie takowych znaleźć na razie. I co też ważne, to cmentarz, który w tym momencie wam pokazuję, był cmentarzem przykościelnym, gdyż właśnie założona parafia tutaj miała swój kościół. Potem w połowie dziewiętnastego wieku wybudowano nowy kościół już gdzieś w centrum Iłowa, przy obecnym placu Kasztanowym, a ten już będący wtedy w złym stanie rozebrano. Jednak cmentarz wciąż tutaj pozostał, także tu pokazuję wam w zaroślach kolejne fragmenty nagrobków, ale raczej nie są to zbyt dużo dające informacje tablice. Ta część na pewno jest czytelna, jednak raczej słabo i zamszona. Jest to zamszona płyta, ale ładnie są tu zachowane ramy tych nagrobków. Podobno najstarszy nagrobek jest z roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego. Tu kolejna, tu kolejne dwie ramy do nagrobków. Fragment podstawy pomnika. Spróbujemy jeszcze delikatnie zagłębić się w te zarośla, bo trudno mi ocenić, gdzie cmentarz się kończy. Jeśli był on tak długi jak cmentarz katolicki, no to tam w tych zarośla zostało jeszcze co najmniej kilkadziesiąt metrów. No ale tamta część cmentarza wygląda o wiele, wiele gorzej. Są też wysokie pokrzywy. No w każdym razie, jak na obecność drugiego cmentarza obok, do dziś używanego, no to ten wygląda bardzo mizernie. Niestety.
Teraz patrzę, nie zauważyłem tego wcześniej, koło tej płyty, którą pokazywałem z początku. Jest jeszcze takich obramowań parę dookoła. Tu, tam drugie i tutaj trzecie w konwaliach i tu chyba jeszcze czwarte. Sporo. Przejdę jeszcze dołem, bo naprawdę nie mogę odżałować, że tu prawie nic nie znalazłem. Powinno trochę jednak nagrobków tu być. Chociaż no tak jak mówię, no jak na okolicy, w której się znajduję, jest to też cmentarz położony w mieście przecież. Nie gdzieś w lesie zapomniany. To wygląda on bardzo mizernie. A szkoda. Tu pod drzewem kolejne fragmenty. No może licząc takie części to do pięćdziesięciu uda się dojść, ale, ale widzę tego wszystkiego raczej niewiele tutaj. No też trzeba przyznać, że te konwalie mogą skrywać sporo nagrobków, tak jak te trzy małe przed chwilą. No ale niestety chyba wiele więcej tutaj nie widzę. No i z iłowskiego cmentarza to wszystko. Na pewno trzeba oddać komuś fakt, że są tu powycinane krzaki. No jednak da się tutaj wejść i swobodnie chodzić. No ale na pewno w takim cmentarzu można zrobić dużo, dużo więcej. Dzięki wielkie za oglądanie. W następnym odcinku kolejna gmina Słubice. I zgodnie z hasłem tegorocznej wyprawy ruszamy dalej na zachód.